Już za dwa dni odbędzie się tegoroczne The Game Awards, największa gala, na której twórcy gier zostaną nagrodzeni za swoje świetne produkcje. Do najważniejszej kategorii, czyli gry roku, zostało nominowanych sześć produkcji: Spiderman dwa, Alan Wake dwa, Resident Evil cztery Remake, Baldur's Gate trzy, Super Mario Wonder oraz The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Która z tych gier powinna wygrać? Hejka wszystkim, z tej strony Mario z Ostatniej Tawerny, a dzisiaj wraz z innymi redaktorami opowiemy, która według nas gra otrzyma tytuł Gry Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapraszam.
Marvel's Spider-Man dwa był jedną z najbardziej wyczekiwanych produkcji ostatnich lat i jest też bardzo mocnym kandydatem do zdobycia tytułu Gry Roku na tegorocznym The Game Awards. Jest to oczywiście też mój faworyt i zaraz wam wyjaśnię dlaczego. Na początek warto wspomnieć, że twórcy ze studia Insomniac nie próbowali wynajdować koła na nowo. Wzięli większość sprawdzonych rozwiązań z poprzednich dwóch gier, z pierwszego Spidermana oraz ze spin-offu o Milesie Moralesie i przekleili je tutaj, ulepszając je tylko. Najlepszym przykładem na to niech będzie sterowanie, chociażby podczas poruszania się po Nowym Jorku. Huśtanie się na sieciach i najróżniejsze skoki i akrobacje pozostały praktycznie bez większych zmian. Dodano do tego jedynie skrzydełka dla obydwu naszych herosów, by ci mogli szybować, co jest bardzo użyteczne, zwłaszcza że dodano także tunele powietrzne i w momencie, w którym wlecimy w jeden z takich tuneli, możemy przelecieć praktycznie od jednego końca Manhattanu na drugi, a nawet przelecieć do Brooklynu czy do Queens. Jeśli chodzi o walkę, tu wielkie zmiany także nie zaszły. Dodano kilka nowych umiejętności, trochę nowych animacji i to w zasadzie jest wszystko. Niektórzy dziennikarze zarzucili studiu Insomniac pójście na łatwiznę, nie zmieniając zbyt wiele, ale po co coś zmieniać, jeżeli to dobrze działa? Prawdopodobnie najważniejszym nowym elementem, który pojawił się w Spider-Man dwa, jest oczywiście obecność dwóch pająków. Petera Parkera i Milesa Moralesa. Gracze mogą w dowolnym momencie przełączać się między postaciami, ale niestety jeśli chodzi o rozgrywanie misji fabularnych, tutaj do każdej jest przydzielony konkretny pająk. Podobnie jest z niektórymi działaniami pobocznymi, ale nie będę wdawał się w zbyt wiele szczegółów, żeby nie spoilować. Po raz kolejny możemy odblokować najróżniejsze alternatywne kostiumy dla obydwu bohaterów, które nawiązują zarówno do komiksów, jak i filmów oraz poprzednich odsłon serii. Nie są tym razem do nich przypisane żadne umiejętności. Te odblokowujemy na bardziej tradycyjnym drzewku rozwoju, a w zasadzie na trzech. Jednym dla Petera, jednym dla Milesa oraz jednym wspólnym. Przejdźmy teraz do aspektu fabularnego gry. Akcja została osadzona mniej więcej rok po wydarzeniach z pierwszego Spidermana oraz spin-offu. Tym razem nasi bohaterowie muszą się zmierzyć z bezlitosnym Kravenem, który przybył do Nowego Jorku razem ze swoją armią najemników, by zapolować zarówno na Petera i Milesa, jak i ich największych wrogów. Na nieco późniejszym etapie historii przyjdzie nam się także zmierzyć z Venomem. Jednak tutaj nie będę też zdradzał zbyt wiele, wiecie, spoilery. Fabuła w grze jest świetnie poprowadzona. Akcja toczy się niezwykle płynnie I to pomimo tego, że w różnych momentach musimy przełączać się między bohaterami. Bynajmniej nie da się odczuć żadnego chaosu czy zamieszania wywołanego właśnie tym mechanizmem. Obaj bohaterowie mają własne wątki w tej historii, które są też powiązane z ich codziennym życiem. Wisienką na torcie tego tytułu niewątpliwie są genialne easter eggi, które są rozrzucone po całej mapie, ale nie tylko. Część z nich możemy znaleźć w kostiumach nawiązujących do innych postaci, inne to na przykład budynek Fantastycznej Czwórki, który jest jeszcze w budowie, kancelaria prawna Matta Murdocka, czyli Daredevila, czy ambasada Wakandy, przed którą możemy wykonać słynny salut poprzez skrzyżowanie rąk i w ten sposób oddać cześć zmarłemu Chadwickowi Bosemanowi. Moim zdaniem Marvel's Spider-Man dwa nie tylko jest najlepszą grą w tym roku, ale też prawdopodobnie najlepszą grą o superbohaterach w ostatnich dziesięciu latach. Pomimo tego, że ten tytuł ma bardzo silną konkurencję, i tak uważam, że to właśnie on powinien zgarnąć najwyższe wyróżnienie na The Game Awards. Jeśli będzie inaczej, będę troszkę rozczarowany.
Baldur's Gate trzy to tytuł, który w mojej opinii całkowicie deklasuje konkurencję i to na wielu poziomach. Po pierwsze, muszę zaznaczyć, że nie jestem jakimś ogromnym fanem tej serii, a z klasycznych er pe gów w rzucie izometrycznym najcieplej wspominam Planescape Torment, a nie poprzednie Baldury. W związku z tym na premierę części trzeciej nie czekałem z niecierpliwością ani żadnymi konkretnymi oczekiwaniami. A mimo to naprawdę mnie urzekła i dała mi zachwyt i radość z grania, jakiej nie czułem od lat. Ostatnią bardzo głośną grą od dużego studia, która wgniotła mnie w fotel i przerosła moje oczekiwania, ustanawiając niejako nowy standard tego, czym jest dla mnie świetna gra, był Wiedźmin trzy, a przed nim Dragon Age Początek. I tak, dobrze liczycie, to tytuły sprzed ośmiu i czternastu lat, więc moje zachwyty nie zdarzają się często. Przede wszystkim Baldur's Gate trzy to doskonały przykład tego, jak wspaniałe efekty można osiągnąć, trzymając się oldschoolowych zasad i priorytetów projektowania gier R P G, czyli stawiania na świetną, wielowątkową i skłaniającą do myślenia fabułę pełną intrygujących i złożonych psychologicznie postaci, jednocześnie wykorzystując do tego ogromne możliwości dzisiejszej technologii, o których kiedyś można było jedynie pomarzyć. Mamy tu zatem świat, dialogi, zadania i voice acting mogące śmiało konkurować z klasykami gatunku, okraszone dodatkowo piękną grafiką, filmowymi cutscenkami i dowolnością eksploracji czy opcji odgrywania postaci, jakie trzymają się współczesnych standardów. W ten sposób studiu Larian udało się wskrzesić kultową markę sprzed ponad dwudziestu lat i nie tylko nie zbezcześcić jej dziedzictwa w oczach starych fanów, ale wręcz pchnąć ją na nowe wyżyny jakości. Nie sposób nie zauważyć choćby tego, że Larian zdołał wykorzystać doświadczenie zdobyte przy pracy z ich własną serią Divinity, by nadać większej głębi walkom i całej taktycznej stronie nowego Baldura, jednocześnie nie odbierając mu własnego charakteru i nie przekształcając go w Divinity Original Sin trzy. Dostaliśmy więc wspaniałego, rasowego er pe gie oferującego doświadczenie tak zbliżone do porządnej stołowej sesji piątej edycji Dungeons and Dragons, jak to tylko możliwe, od błyskotliwego, zaangażowanego studia, które w moich oczach jest na dobrej drodze do zajęcia zwolnionego przez C D Projekt Red miejsca w sercach graczy jako złote dziecko gatunku C R P G. I za to wszystko czapki z głów z mojej strony, a Baldurowi będę gorąco kibicował, gdy przyjdzie czas przyznawania nagród.
Prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjna pozycja z tegorocznych nominowanych gier. Większość osób nie wyobraża sobie, by remake gry z dwa tysiące piątego otrzymał tytuł gry roku. Jednak warto podkreślić jedną rzecz. W tym roku wyszło mnóstwo świetnych gier. Naprawdę, uważam, że był to genialny rok dla graczy, pomijając wpadki typu Gollum i fakt, że R E cztery Remake otrzymał nominację wśród tylu znakomitych tytułów, świadczy o jego jakości i że nie tylko nostalgia przyciągnęła ludzi. Capcom kolejny raz pokazał, że potrafi w remake'i. Mimo ogrania przeze mnie niezliczoną ilość razy oryginału, tegoroczny Resident Evil zaskakiwał mnie praktycznie na każdym kroku. Zmienione wątki poboczne, które nabrały więcej sensu w nowej odsłonie. Przebudowane miejscówki, które pod nową, cudowną szatą graficzną przypominają miejsca z koszmaru, ale jakże pięknego koszmaru. Zwiększone znaczenie eksploracji, klimat świata ogromny i za pierwszym podejściem będziemy wbici w fotel. Walka satysfakcjonująca i wymagająca adaptacji do sytuacji, dynamicznie zmieniane tempo, które nie przeszkadza i co najważniejsze, Ashley nie jest już tak wkurzająca, chociaż wciąż potrafi wleźć pod lufę. Jestem świadom ogromnej pozycji Baldura, w którego grałem, lecz tak jak potrafię docenić ogromną ilość możliwości, świat przedstawiony i historię naszych postaci, tak nie jest to tytuł satysfakcjonujący dla mnie. Turowa, bardzo losowa walka nie przypadła mi do gustu, a ilość błędów, jakie spotykam i często psujących mi rozgrywkę, zniechęcają mnie do tytułu. Głównie właśnie fabuła pcha mnie dalej. A przy R E cztery Remake byłem zachwycony wszystkim, co napotykałem, ale nie mogę nazwać tego cofnięciem się w czasie, gdy ogrywałem na swoim PlayStation dwa oryginał. Gdy gram w tegoroczną odsłonę, odnoszę wrażenie, że teraz dostałem tytuł idealny, a przecież już R E cztery był dla mnie wzorem doskonałości. Ta doskonałość została na tyle doszlifowana, że wystarczyło mi dziesięć dni po premierze, by tytuł ukończyć jakieś cztery razy, a dalej liczba ta tylko rosła. Tak, z nazwy i głównej opowieści to jest remake, ale mamy tak naprawdę do czynienia z nową grą o nieopisanej jakości, która urzeknie wielu. Za wszystko to, co sobą reprezentuje Resident Evil cztery Remake, należy się tron i tytuł gry roku.
Premiera trzeciej części odsłony serii Baldur's Gate była niczym grom z jasnego nieba dla całej branży. Nad twórcami wisiała ogromna presja spowodowana jakością części poprzednich, które uznaje się za klasyki gatunku staroszkolnych er pe gów. Okazało się jednak, że studio Larian udźwignęło ciężar zadania w wielkim stylu, za co odpowiada ocena na Metacritic, a także reakcja samych graczy. W dobie szybkich shooterów czy gier na jedno, ale intensywne posiedzenie, klasyczny R P G mógł mieć wielką konkurencję i dość ciężki start.
Jednak trzeci Baldur's Gate udowodnił, że moda na jemu podobne produkcje wcale nie przeminęła. Ba, wręcz przeżywa aktualnie swój renesans dzięki tej grze. O niej samej nie ma co za dużo mówić. To gra kompletna, bazująca na mechanice piątej edycji papierowego R P G Dungeons and Dragons. Produkcja, której fabuła rozgrywa się wiek po wydarzeniach z drugiej części, ma wszystko, czego można oczekiwać od klasycznego R P G. Na początku kreujemy sobie własnego bohatera spośród szeregu ras i klas do wyboru. Później zaczyna się poezja. Rozpoczynamy zadania główne, gęsto przetykane misjami pobocznymi. Możemy je wykonywać samemu bądź w kooperacji do czterech graczy jednocześnie. A jak już zaczniemy, dostajemy angażującą historię, interesujące, barwne postaci, wspaniałą ścieżkę dźwiękową, świetnie napisane dialogi oraz piękną grafikę. Nic tylko w to grać. Dlatego też, podsumowując całość, Baldur's Gate trzy jak nic zasługuje na tytuł gry roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Resident Evil to nie tylko seria, którą kocham, ale również gra, która przyczyniła się do mojej obecnej znieczulicy na strach. Chociaż w swej historii ma kilka potknięć, to jest to mój ulubiony survival horror. Za sprawą R E Engine zyskał kolejne życie. Tak jak widok F P P poczęty w części siódmej tchnął powiew świeżości, tak remake dwójki to był strzał w dziesiątkę. Niestety Capcom jest Capcomem. Adekwatnie w przypadku części trzeciej dał trochę ciała, wycinając kontentu, który był ważny, przynajmniej dla graczy pamiętających oryginał. Mimo to bawiłem się bardzo dobrze i bagatela sześćdziesiąt dwie godziny spędzone takim tytułem singlowym to jest bardzo dobry wynik. Tegoroczna czwarta część to jest złoto, które powinien poznać każdy fan serii, a śmiem twierdzić, że zakocha się nie jeden świeżak w tym temacie. Poprawia wszystko, co było bolączką eksperymentu z dwa tysiące piątego roku, począwszy od gameplayu, po cały przekrój fabularny i odczucia. Niestety oryginał miał swój spadek miodności, który doskwierał wraz z kolejnymi dużymi lokacjami. Remake spłaszczył ją i wyrównał na tyle, ile się dało, aby zachować trzon całej historii. Do tego D L C Separated Ways idealnie wszystko uzupełnia, gdzie osobiście uważam, że w oryginale było co najwyżej mierne, nawet niepoprawne. osiemdziesiąt pięć godzin spędziłem tą pozycją i myślę, że mówi to samo za siebie, jak dobrej jakości jest to remake. I nie bez powodu też przyznałem tej odsłonie dziewięć dwa w swojej recenzji, co było jeszcze przed premierą dodatku. Obecnie podejrzewam, że skłoniłbym się bliżej dziewięć i pół, może nawet dziewięć siedem, bo jedyna bolączka to jest jednak pójście w tą stronę coraz to nowszych te- technologii, które niestety wypierają starsze komputery i również przekłada się to na działanie na konsolach. I nawet jakbym ograł więcej tegorocznych hitów, to moje serduszko biłoby w stronę Residenta, a przecież to tylko i aż remake. Sam Capcom zaś proszę, wykopcie Code Veronikę na tapetę, należy się jej taki remake jak psu buda.
I tyle od nas. Podzielcie się w komentarzach, która gra według was powinna wygrać tegoroczne The Game Awards. Pamiętajcie również o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i odwiedzeniu naszej strony internetowej pełnej fantastycznych treści. A my widzimy się bądź słyszymy w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, hej!